Skieruj uwagę do oddechu. Podążaj za oddechem. I zauważaj pojawiające się myśli, rozpoznawaj je. Bardzo wiele z nich ma taką jakość sprzeciwu na stan, który jest. Jakość niezadowolenia, jakość walki. Możemy, i to najczęściej robimy, gdy nie ma świadomości, pójść za nimi. I ta, ta, ten sprzeciw, ta walka się nasila, często nasila się latami. Doprowadza nas do chorób, do silnych konfliktów wewnętrznych, zewnętrznych, do bólów w ciele. My tutaj możemy to zatrzymać w zarodku. Zobaczyć myśl jako myśl, która nie ma w sobie żadnej siły sprawczej, jeśli pod warunkiem, że nie dodamy kolejnej, nie zaczniemy walczyć z myślami. Jest tak, że jest jedna myśl, jest kolejna, kolejna, kolejna i to jest działanie przez głowę. A my tutaj w ogóle myślom uwagi nie dajemy. Widzimy je takimi, jakie są. One nie mają żadnej mocy. Prawda jest w teraz, w obecności przed myślą. I tam jest moc, tam jest wszystko. Tam jesteś ty. To jest to właśnie zostawianie siebie. Zostawianie serca, esencji. Ta walka, to napięcie powiązane nierozerwalnie z myślami. Odpocznij w tym momencie. Czy to będzie odczucie w ciele, Czy może jak zanurzysz się głębiej w odczuwanie ciała, okaże się, że doświadczasz jeszcze jakichś rzeczy, które wręcz trudno opisać, do których wtedy też może się przykleić umysł, bo umysł się boi takich doświadczeń, to wykracza już za poznanie naukowe, czy takie, jakie jest ogólnie dostępne. To już nie jest uchwytne. I lęk, który się może pojawić, też niczemu nam nie zagraża. Zauważ lęk i łatwo jest wtedy wejść poza lęk. Jeśli nie zaczniemy się go bać, próbować skontrolować, czy uznać za podstawny. Lęk w medytacji nie ma podstawy. Nic się przecież nie dzieje. Siedzisz lub leżysz. A równocześnie dzieje się wszystko. Dzieje się to, co z chwili na chwilę, z dnia na dzień zagłuszamy na tyle sposobów. Ucisz głowę i posłuchaj siebie.